Jo, hejo, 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 wszystkim witam was. Dzisiaj nagrywam dzisiaj vloga i dzisiaj będziemy nagrywać Lego, będziemy układać je. Takie Lego, więc no, a nie wiem, czy widzicie takie Lego, ale dobra. Więc no, mam tu Lego od mojej kuzynki. Ona ma takie same, więc no. Ona ma takie same. Dobra, okej. Pierwsza karta to jest taka, takie, taką kartę dostałam e, jakby z Harry Pottera. Z Harry'ego Pottera dostałam taką kartę. Jak coś, więc no, to sobie nie wiem, po co nam zostało. Dostałam tą kartę, ale nie wiem. A tu mamy takie Lego. Tu Lego takie mamy, więc otwieramy. Ogólnie. Dzisiaj ogólnie taki los mały. Jakby powiedzieć, i jeżeli ten film dzisiejszy Wam się spodobał, zostawcie łapki, łapki w górę, subskrypcję mamy, zaczynamy. Dobra, okej, trochę y, wczoraj byłam u kuzynek, no i ona mi to dała, no po prostu ona miała takie same, więc no. Ogólnie. Dobra, otworzyłam już, otworzyłam to już, więc no, okej, mam nadzieję, że to będzie dobrze. Musimy to sobie całe. Coś jeszcze tu jest, tak muszę mieć takie całe. Coś jeszcze tu jest? Coś jeszcze tu jest. O Jezu. Takie. Takie. Okej. Coś tutaj jeszcze jest. Muszę dobrze sprawdzić. Nie, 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 nie ma. Dobra. Okej. Zostało nam takie dobre. A więc muszę to ułożyć, ale nie wiem, jak to ułożymy. Ułożę ogólnie. Dobra, myślę trochę. Tu mamy ogólnie e, tu mamy podstawę królika. Nie wiem, czy widzicie. Tu jest taki królik. No i ja nie wiem, czekajcie, muszę, bo kuzynka mi znalazła. Taki, wiecie. O, tutaj mamy to. Okej, tylko nie wiem, czy widzicie. Dobra, tu mamy to. A więc no, te pierwsze to musimy, yy, czekajcie. Tylko to?
To mam. To mam, bo to nie ma innego. Dobra, to wkładam. I muszę włożyć... Okej, to. Nie. Dobra, chyba widzimy się zaraz. A tu! O, to! Okej. To później. Dobra. Mamy takie coś. Takie na górze jest tam pierwsze, no, ale nie widzicie. Dobra, a więc no, układamy takie coś i musimy włożyć to. Okej. Okay. Pierwsze moje Lego. Normalnie Lego moje pierwsze. Jak coś was interesuje. To jest moje pierwsze Lego. Kurde, tylko nie wiem, jak to włożyć teraz, bo mm, jest trochę ciężko, a te Lego to jest takie dziwne trochę. Mm. Kurde, ja to muszę prosto włożyć. Wkładam, a nie mogę tego włożyć. Więc nie jest jakoś nierówno, to nie jest jakieś równo. O, dobra, mam. Mam takie pierwsze Lego. Okej, takie ułożone pierwsze. A teraz musimy coś takiego chyba. No takiego coś. Tu takie zrobić. Okay. Nie ma innego, dobra. No trochę easy to jest. No to jest easy dopiero. To jest na razie jakby easy. Mam takie... No dobra, mam takie ułożone pierwsze, ale nie będziemy tego robić długo, bo nam e, czas... Zabraknie czasu, dobra. A więc dobra, teraz to ogólnie. Dobra, to już ułożę. Aha, okej. Od, od spodu muszę to włożyć. O, dobra. Mamy takie coś na razie. Aha. Coś dobra. E, kolejna. Aha! A chyba źle to zrobiłam. Co? Takie coś ma być. Takie coś ma być. Od spodu miałam to włożyć. No ja włożyłam. Nie. Tak, nie tak. Nie tak, Haneczka. Tak to ma być. <laughs> Dziwnie to trochę ułożyłam. Dobra. Mm, Dobra. Okej, czyli mamy już to tak. Spadło mi nic? Nawet nic mi nie spadło. Czy co tam? Dobra. Z tego. Dobra, a więc teraz jakiś klocek mamy włożyć, dobra. Aha. A dobra, już wiem.
Chyba nie będziemy to robić dużo czasu. Nie zajmie to nam, dobra. Ale więc widzimy się zaraz. Jak zrobię to calutkie, więc no. Więc no, więc no. A tu miałam takie coś na ten telefon, więc widzimy się zaraz, jak to calutkie ułożę, albo końcówkę wam jeszcze, że zostawię, dobra. Więc widzimy się zaraz, jak ułożę to wszystko. Dobra, a takie coś mam. Mam takie coś. <laughs> Więc no, widzimy się zaraz, pa. Słuchajcie, jeszcze ten królik i będzie gotowe. Kurde. <clears throat> Widzicie, tam pisze gotowe już. Okej. Dobra, widzimy się zaraz, jak włożę tego króliczka malutkiego. Pa, zaraz się widzimy. A więc tak się prezentuje to wszystko całe, co zrobiłam. Było to proste, easy. Było to malutkie bardzo. E, a więc tak, jak pojadę do Lidla, to już sobie takie kupię. No i to będzie takie fajne. <laughs> Tak się prezentuje z króliczkiem. I takie, <laughs> nie wiem, co, po co to takie umywalka, czy co tam. E, <laughs> nie wiem, po co takie coś. E, to włożyłam. A to też, to trochę było, trochę, trochę nie wiedziałam, o co chodzi z tym czymś. Tym czymś. E, znaczy tym czymś. E, i musiałam takie coś zrobić. No i jest taka lampka jakby. Ona się tak trochę, o. Ja pierdziulka. Ej, dobra. A więc gotowe to jest już. Na mój czas to, to takie gotowe. Dobra, czekajcie, bo muszę jej trochę to zrobić. Okej. A więc no, bajo. No pa, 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 pa. Tak, tak się prezentuje ogólnie, bo no bo co mam tu zrobić <laughs> jeszcze? Buteleczka, tu jest jakiś, nie wiem po co to ma, ma to być. I takie coś, no. Takie malutkie pici, pici. To jest moje pierwsze logo Lego w życiu. Dobra, a więc no kończę, bajo, bajo. To już tu będę miała do zrobienia coś e, w gazecie, będę coś robiła, pisała coś tam, co będę mogła. No a więc no, na tej karcie już zakończymy. A więc no, ta karta jest fajna ogólnie z Harry'ego Pottera. Ja ogólnie nie oglądam Harry'ego Pottera, ale no, <laughs> znam Harry'ego Pottera, ale nie oglądam jak leci na żywo. O, nie, jak leci na T V, to nie oglądam, bo nie oglądałam nigdy. Nie, trochę połówkę, jak byłam tam, jak szłam i tam We, weszłam tam te, na, zobaczyłam na telewizorze, a tam leci Harry Potter. No i tylko zobaczyłam go i no już poszłam stamtąd. <laughs> Mama już wyłączyła i coś włączyła sobie serial jakiś. A więc nie oglądam takich chore, Harry'ego Pottera i no jeszcze nie miałam e, nawet takich figurki. No, mam takie figurki z Kinder... Nie. Z Joy, Joy. No i Harry'ego Pottera. No zbieram takie, to takie malutkie. Musiała wam pokazać, ale dobra, to chyba w kolejnym odcinku, jak będę pokazała wam wszystkie zabawki już. Dobra, więc no, zakończymy na tym, na tym Harry'ego Pottera, tego Harry'ego Pottera. A więc no, tak się prezentuje, więc no, bajo! Dziękuję za odcinek, że oglądaliście, a więc zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję mam już kończę, pa! Pa, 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 pa!